Gratuluję, udało wam się pokonać przestępców nękających nasze okoliczne włości. Mieszkańcy mogą już spokojnie chodzić po terenach. Oczywiście otrzymujecie umówiony żołd. Jednak z racji tego, że jesteśmy biedną wioską, a okolica jest już bezpieczna, nie możemy sobie pozwolić na utrzymanie was, więc z naszą olbrzymią wdzięcznością idźcie w swoją stronę, pójdźcie w dal, nie nachodźcie naszych ziemi już więcej. Jeżeli będziecie chcieli zostać, wiedzcie, że jesteśmy wam bardzo wdzięczni, ale nie aż tak. Witam w otchłani bezmyślności, z tej strony Manaick i dziś porozmawiamy o filozofii służb mundurowych, mówiąc dokładniej o policji czy straży miejskiej. To też ludzie, ale ciii, nie o tym teraz mowa. Służby, o których mowa, mają rzecz jasna zapewnić nam bezpieczeństwo. Sprawić, byśmy bez strachu mogli wychodzić z domu. I właśnie, żeby ten cel osiągnąć, są oni rozliczani z liczby zatrzymań bądź też mandatów. Logiczne, prawda? Bullshit! Dzięki takiemu zidiociałemu podejściu nie zależy im na niwelacji przestępstw czy też wykroczeń, ale na kontrolowanej hodowli tego cholernego chwastu, który plami naszą codzienność. Dzięki temu słyszymy o policjantach, którzy sobie nawzajem wlepiają mandaty, ponieważ w przeszłości byli zbyt skuteczni, w okolicy jest za mało przestępstw. Wyobrażacie to sobie? Za mało przestępstw! Na obecną chwilę w budżetach miast zakłada się, ile kasy wpłynie z fotoradarów czy tam innych mandatów. Jest mniej? <laughs> Przecież nikt nie uwierzy, że sytuacja się poprawiła. To wina opieszałości i nieskuteczności służb i to je właśnie za ten stan należy przecież karać. Po prostu paranoja. Nie można liczyć na bezpieczeństwo, gdy przestępczość jest ważnym elementem budżetu. Wszak dojnej krowy się nie zabije. A nie, stop! To w innej religii krowy zostawia się w spokoju. U nas tak nie ma i czas, żeby ekipa u władzy w końcu zdała sobie z tego sprawę. Przestępczość ma być wyeliminowana, a nie hodowana. Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!